Przy ulicy Gagarina siedemdziesiąt jeden w Świdwinie znajduje się Wojskowa Specjalistyczna Przychodnia Lekarska S P ZOZ Świdwin, czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej, która zapewnia przyjęcie każdego pacjenta w dniu rejestracji. Przychodnia przystosowana dla osób niepełnosprawnych. Oto czym dysponujemy. Gabinet stomatologiczny, gabinet chirurgiczny, gabinet okulistyczny, gabinet ginekologiczny. Zapewniamy nieodpłatną diagnostykę laboratoryjną i obrazową R T G, U S G. Oferujemy nieodpłatne leczenie specjalistyczne stomatologiczne. Mamy opłaconą pomoc nocną i świąteczną. Przyjmujemy zapisy do praktyki grupowej lekarzy rodzinnych. Dodatkowo przy przychodni działa apteka czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej.